Mam nadzieję, że dziury w dachu nie są zrobione na marne i będzie to działało. Jest już ciemno. Lampa na szczęście działa, świeci tak. Czy to jest poziom latarni? Nie wiem, ale spokojnie 30 metrów można iść i naprawdę jest jasno. Nawet pokusiłbym się tutaj o zmianę koła w samochodzie, czy inne ciekawostki. Pilot działa, choć szczerze powiem, że dość słabo, bo maks jakieś 5 metrów. Natomiast sam czujnik na tej lampie zmierzone 12 metrów, no licząc krokami oczywiście, czyli 12 plus minus 1, czyli też całkiem fajnie. No ale tutaj trzeba też wziąć pod uwagę, że ten kąt tego czujnika nie jest najlepszy, no bo jest to założone znów po